Siemaneczko moi kochani. Dzisiaj lecimy na małą robótkę. Mam nowego pomocnika. <laughs> Zobaczcie jakiego. Dobra, lecimy z tematem. <laughs> Dobra, a najlepsze, że jest dwudziestego trzeciego kwietnia, a tu wszędzie mróz. Wszystko zamarznięte. Środek zimy. Dobra, pakuję sprzęt na auto. Yy, wołam pomocnika. Jedziemy. Dobra. Miał ze mną jechać kolega, ale niestety nie może. Idzie nowy pomocnik.
A kurtkę masz?
Mam. Idzie pomocnik nowy. <laughs> O, wiesz, że mogę jechać sam.
<laughs> Nie.
Wiesz, że mogę jechać sam.
To mnie wysadzisz po drodze.
A, o Jezu. Panowie, jechać na robotę z pomocnikiem takim, no ale no cóż, no, kogoś potrzebuję, bo zobaczycie. Czasami jest pomoc potrzebna, kurde. Kolega nie mógł, no to wysłał ją. No dobra, lecimy z tematem. Chwilę z trasy. Młody, ty znasz się na obsłudze pompy?
Czy ty do mnie mówisz?
No oczywiście, że tak.
Od kiedy jestem młody?
No, no młoda, no. No jedziesz jako pomocnik
No.
do odpalania i gaszenia pompy. Wiesz, że jedziemy do Deutschland über alles?
Nie. To jest jeszcze Polska.
Nie, to już są Niemcy.
Nie.
D E. D E. Zobaczysz. Już będą wszystko, kurwa, gadać po niemiecku. I co ty zrobisz? W jakiej... W...
Będę na migi.
Umiesz niemiecki?
Nie. Nine.
Nein?
Nine.
Nein, wołaj tylko e euro! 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 Nie polskie, euro. Tak? Naucz się. Próbuj. Euro, euro. <laughs> Kurwa, mam pomocnika. O jest. Będzie dobrze. Myślę, że będzie dobrze?
Będzie dobrze.
Będzie dobrze. Będzie dobrze. Będzie dobrze. No, skoczymy na chwilę do Niemiec, do Lidla. <laughs> Dobra. Lecimy, już widzimy się na robocie. Taki niemiecki, kurwa, Ordnung tu jest. Nie? Taki spokój.
Niemiec się odezwał. Proszę cię.
No ja, ja. Ich weiß nicht. <laughs> Nie, powiem ci, że jest naprawdę fajnie. Tutaj taki niemiecki klimat czuć. Już dziś w tych lasach stoją niemieckie czołgi. Tak czuć. <laughs> No. Nie, jest tak kurwa jakoś niemiecko.
Przecież ty nie lubisz Niemców.
<laughs> Nie, ja nie lubię niemieckiego języka, ale niemiecką walutę lubię zarabiać.
Aha, aha.
No. Dobra, to lecimy. Das ist München. München? Boże, jakie to jest kurwa, aż ten język jest taki uh, uh, taki twardy, taki nieprzyjemny.
Twardy. No.
Dobra, mam nadzieję, że się jakoś dogadamy. Po polsku. Nie? Po niemieckiej stronie zobacz. Mogą kopcić, ale po polskiej już nie. Zobacz, jakie tam kurwa chmury idą. Tam mogą. Ale w Polsce nie wolno. Nie. No, tak jest. Zaraz zobaczymy za lasu. Mam nadzieję, że piece wygasły w trzydziestym dziewiątym. Ale widzę, że <laughs> widzę, że znowu, znowu odpalili piece, jak te z trzydziestego dziewiątego.
Weź się zlituj, proszę cię.
Dobra, głupio gadam.
Bardzo.
Ale zaraz zobaczymy, jak, jak za niemiecką, yy, jak na niemieckiej stronie mogą kopcić, nie? O. Tam?
Nie widać.
Jak nie widać, zobacz, jakie kurwa. Idą z komina tam równo. Ale w Polsce to już jest zakazane. Zamknąć wszystko trzeba. No, tak jest. Dach. Dziś myjemy daszek. Taki o. Maszyna już ustawiona.
Idź, idź, idź.
Tu pomocnik już jest. Tutaj już płyn naniesiony. Niech chwilę poleży. I do mycia. Woderki już są. Pomocnik jest.
Buciki jeszcze ubierz.
Co?
Buciki.
A, bo buciki jeszcze. O, ja bez butów chodzę. <laughs> Dobra. Zaczynamy robotę. Godzina osiemnasta. Wracamy do domu. Ja troszeczkę zmęczony, pomocnik.
Bez pomocnika nie dałbym rady, naprawdę. Kurde, trafiła mi się dachóweczka ceramiczna. No nie szło łazić po niej. Kurwa, panowie, mam buty za siedemset złotych. Finntrail, nie polecam, kurwa, na dachówki ceramiczne. Nie polecam. Trzeba było trampki za dziesięć złotych kupić i by było wygodniej. <laughs> Jeździłem, kurwa, po nim. Gdyby nie pomocnik.
The best jestem.
Łapa dla niej, panowie, bo dała radę dzisiaj. Gasiła pompę, odpalała pompę. Była na walkie-talkie cały czas. Kurde, panowie, jeśli chcecie, decydujecie się na mycie dachów. Ja już chyba za stary jestem, zwłaszcza z tą chorą nogą. Decydujecie się, jeśli jest inny zarobek, idźcie w inną stronę. Ech, no męczyć się trzeba, a pieniądze to nie są aż zbytnio takie duże. Już chyba lepiej kostkę samą myć i, i okna. Jak myślisz?
Też tak myślę.
A jak ona tak uważa, to chyba tak jest lepiej.
Bo ja mam zawsze rację.
Ja mam zawsze rację.
Nie. Ja.
Ja jestem głową.
Czym ty jesteś?
Głową.
A ja jestem szyją.
Dobra, dobra, wy, to się wytnie.
A.
Trz, wycinamy to. Dobra, lecimy do domu. Autostrada. Dwie godziny i będziemy w domu. To do następnego się tam później jeszcze jakieś tam kilka zdjęć wrzucę z tego dachu. Łapa dla pomocnika. I jakiś komentarz, że była the best. Dobra, lecimy. A jeszcze jak wam się podobają nasze filmy, dajcie tam subskrypcję i jakiś komentarz dla zasięgów. Oczywiście jak, jak chcecie. Nie?
Macie.
Co macie? Tir, o kurwa. O kurwa. Siemaneczko, moi kochani. <laughs> Trzeci dzień zmagań z tą inwestycją. Pierwszy dzień e, byłem z rakietą, drugi dzień to samo, wiecie. Mi się nie spieszy, nikt mnie nie goni, ile ja zrobię, tyle mojego, jak to się mówi. E, w pierwszy dzień e, został umyty prawie cały dach. E, w sumie tu wyszło dwieście sześćdziesiąt metrów, coś takiego. Już teraz nie pamiętam. Wczoraj nam zostało tylko do umycia te dwa kawałki i ten kawałek tutaj, te dwa. I ogólnie skończony jest dach. W trzecim dniu, czyli dzisiaj, zostanie nam do umycia kostka i do zaimpregnowania. Tu jest jakieś trzysta pięćdziesiąt metrów kostki, więc może dzisiaj, jutro. Zobaczymy, pogoda taka jakaś dzisiaj ciulowa.
Jesteśmy poza granicami. <laughs> No i to tutaj do umycia i do zaimpregnowania. Dzisiaj y, przyleciałem y, moim Passerati, bo w trafiku y, wyskoczył klocek w tylnym kole i jechaliśmy z rakietą bez tylnego hamulca. <laughs> Znaczy no ja piłowało nam tam tarczę, ale żeśmy dojechali. Więc pasacik awaryjny jest zawsze taki, że można w niego wszystko włożyć i przywieźć. No jest cały zapakowany. Myjkę tu zostawiłem wczoraj na miejscu, więc nie muszę jej wieść. Dobra, trzeba się rozwijać. Mamy godzinę jedenastą trzydzieści w sumie. Jeszcze jedenasta. Tu ten chodniczek jeszcze trzeba opłukać, umyć i będzie sialala. To wszystko było umyte i to też tam było umyte. Dobra, wiecie, rakieta była potrzebna, bo potrzebowałem pomocnika, bo jak jesteś tam na dachu, no wiecie, po, yy, myjka stoi na dole, więc nie widzicie jej, a zawsze ktoś się przydaje, żeby nie trzeba było latać. Ona zawsze zgasi yy, tą myjkę i cię zawoła przez radiostację, że coś się dzieje. Wiecie, ogólnie dachówka ceramiczna, yy, bardzo śliska. Powiem wam szczerze, że jak zastanawiacie się nad myciem dachu, to musicie się zastanowić też nad tym, że na ceramicznych dachówkach nie stoi się tak samo jak na betonowych, więc miejcie to na uwadze. Ja mam, wiecie, komplet taki do jeżdżenia na kładzie, używam go, Fintrail. I powiem wam szczerze, wydałem na niego kupę pieniędzy, a tak naprawdę hmm, ja wiem, czy to warto. Mam też takie buty, które kupiłem do tego kompletu, bo to są takie e, buto, że wodery są takie. Ty, ja wziąłem te wodery? Kurde, zaraz się okaże, że nie wziąłem. Nie, są. Dobra, i to są takie spodniobuty, że się zakłada na to buty i można sobie śmigać. I powiem wam szczerze, ta podeszwa to jak na lodowisku na tej dachówce, nie? Więc jak zobaczycie tam na przebitkach, to <laughs> często musiałem, a że mam jeszcze chorą nogę i nie mogę na niej stać, więc musiałem czasami sobie tam klęknąć czy usiąść na jednej stronie, żeby tą usługę wykonać. Ale rakieta pomogła jak zawsze, więc jak możecie, dajcie jej tam łapkę i napiszcie w komentarzu: dobra robota rakieta, <laughs> niech ma dziewczyna. Pomogła dużo, bo bez pomocnika, że tak powiem, gówno się zrobi.
Dobra, ja się rozwijam, biorę się za tą kostkę. Myję. Pogoda pewnie dzisiaj ciulowa, to nie wyschnie, to zaimpregnuję dopiero jutro. Dobra. Ja wciągam portki, rozwijam się i zabieram się do roboty. Dobra, widzimy się już w, chyba po. O, część tam już jest umyta. Jeszcze tylko ten kawałek został. Spłukujemy na bok i poczekamy, aż wyschnie. No pogoda jest taka, widzicie. Dobra do mycia, ale kostka musi wyschnąć. No, no dosyć ładnie to wygląda. Dobra, lecę dalej. No dobra. Podjeździk umyty cały. Ech. Od wjazdu tam. Cały tu ten placyk. Hops, hops. Kurde. <laughs> Pogoda jakoś tak, wiecie, do mycia fajnie, no ale jeszcze trzeba to zaimpregnować. Poczekam chwilę. Może ta chmura przejdzie, wyjdzie słońce, bo zawsze po deszczu wychodzi słońce. Przedmucham trochę dmuchawą. Rozwinę sobie agregacik. Psiknę chociaż ten wjazd tutaj, żeby można było zasypać i żeby można było wjeżdżać autem do garażu, a jak nie zdążę, to jutro sobie drugą część zrobię. Pamiętajcie, nie ma co się spieszyć, mnie nikt nie goni. Wolę sobie jeden dzień dłużej porobić, ale na spokojnie, nie szarpać się. No i dobra. Nawet fajnie to wyszło. Powiem wam szczerze, nie było dużo roboty, bo to jest świeża kostka. Pani chciała od razu sobie ją zaimpregnować, yy, więc tylko wiecie, drobne mycie, myciu, mycie, przedmuchanko, impregnacja i będzie sialala. Dach bardzo ładnie wyszedł. Powiem wam szczerze, żeby pani chciała malować, inwestorka, yy, na grafitowy kolor, ale w tym roku sobie odpuści, bo ładnie wyszło po myciu. Nawet mogę was rozłożyć. Zobaczcie sobie, o, widzicie, znowu deszcz pada. O, tak o, wyszedł ładnie, świeci się fajnie. Więc malowania w tym roku nie będzie. Może za dwa lata pomalujemy ten dach. E, ogólnie te schody też umyte do zaimpregnowania. E, a jeszcze to zapomniałem. Uuu. Ale dobra, to zaraz się rozwinę, umyję to i też będzie. Tutaj też zostało umyte. Umyłem tak elewację jeszcze też na dole. To wszystko jest tutaj do przedmuchania. O, te boczki tutaj są umyte tak samo. E, tu kostka też się domyła.
Tu było cały ten boczek zielony. No to o tutaj ten murek, on sobie schnie. No, nawet tu był cały taki zielony aż. E, tutaj rdzawej tej kostki raczej się nie ruszy, bo to tylko jest takie, wiecie, opaseczka. Tutaj umyte. Tutaj. Tu już zaraz słoneczko będzie wychodzić. To dmuchawa, przedmucham ten syf. Idę sobie rozwijać agregacik i będę sobie psikał. Dobra. Koniec na chwilę teraz. E, może jak popsikam, to coś nagram. Dobra. Jeszcze raz ujęcie. Fajna działeczka. Powiem wam, przy lesie. Tylko będzie strasznie zielono tutaj, dlatego lepiej sobie to zaimpregnować. Wtedy jest jakaś tam ochrona na kilka lat e, przed tymi drzewkami. Tutaj jeszcze wam pokażę taką ciekawostkę. Właśnie. Idziemy, pokażę wam. <laughs> Tutaj pani mówi, że ma e, lokatorki kuny, nie? Ze dwie tam śmigają, ale ona mówi, woli kupić worek peletu więcej, niech one sobie mieszkają. Bo one sobie po tym drzewku tutaj hops, skakują na daszek i tam sobie hasają. <laughs> Śmiesznie pani się do nich przyzwyczaiła. Mówi, że to nawet jak członkowie rodziny. <laughs> To nie jest, że tam spustoszone pewnie poddasze, ale coś wam pokażę. Nie wiem, czy to jeszcze jest, ale wczoraj żeśmy myli dach, patrzymy, zobaczcie, patrzcie. A tu, widzicie tutaj? A tu łapka jest. <laughs> Co tam leży? A tam leży kuna. Martwa kuna leży w podbitce tutaj. O, zobaczcie z bliska. O. Widzicie? <laughs> Jedna, jedna sobie tutaj, o, dogorywa. Hops. O. No i tak patrzymy. Rakieta mówi, patrzcie, łapa jakaś. Myślała, że to jakiś kotek czy coś, nie? A to kuna. <laughs> No, to jedną ma pani z głowy. To jeszcze gdzieś tam jedna. Ale inwestorka powiedziała, że ona tego drzewa nie zetnie. Niech se hasają. I już, no tak bywa, no niektórzy tak lubią. Jedni mają kotki, drudzy mają kuny na dachu, nie? Dobra, śmie- wszystko śmieszne, śmieszne, ale posesja fajna. Dobra, idę po agregacik, bo już się przejaśnia i pryskam to impregnatem. No dobra, podsumowanko dzisiejszego dnia. Ops, zapalimy lampeczkę, tak o. Widać coś? O, tak o będzie. Podsumowanko dzisiejszego dnia. Trzech dni w sumie. Tak o, będzie lepiej? Widać? Widać, dobra. Eee, umyty dach dwieście gdzieś tam chyba pięćdziesiąt metrów.
Umyto kostkę trzysta pięćdziesiąt metrów, zaimpregnowano kostkę trzysta pięćdziesiąt metrów oraz zasypano kostkę trzysta pięćdziesiąt metrów piaskiem. Więc troszkę roboty było, no i tysiąc kilometrów walnięte. Lecę do domu, widać? Widać? Nie widać? Widać? <laughs> Widać. Lecę do domu. Passat się sprawdził, cały załadowany po suficik. Pewnie bym całego trafika tu jeszcze wsadził, <laughs> jakby trzeba było. Passat dobre auto, pamiętajcie. Pakowne. Dobra, panowie i panie, jeśli wam się podobają takie filmy, to taki roboczy dzień. Taki dodatkowa robota, można powiedzieć, fuszka. Taka szybka fuszka. E, to dajcie jakąś tam łapkę, yy, może subskrypcję. I co? Widzimy się już chyba z tematu ogrodu, bo szykują się tam duże zmiany. Dobra, do następnego. Trzymajcie się z tego ciemnego Passata B sześć. Żegnam was. Na razie, hej.